Witamy serdecznie. Z uwagi na rozpoczęcie nowego projektu postanowiliśmy się z wami przywitać w nietypowy sposób, bez intra. Ruszamy jako quizersi, będziemy na tym kanale w nieco innej formie sprawdzać swoją wiedzę na różne tematy, Nikodem.
Na różne tematy, różne, różniste.
Tak, tak.
Tym razem mam nadzieję, że będę miał możliwość... Co?
Tak, nie tylko Nikodem będzie tym organizatorem quizów.
Czemu tak na mnie spojrzałeś?
Nie, no chyba nie popatrzyłem.
Nie, nie.
Aha, myślałem, że coś powiedziałem głupiego.
Nie.
Tak, tym razem mam nadzieję, że również będę mógł być uczestnikiem. Więc nie mogę się już doczekać.
Tak.
Krzywy powiedział, że
Rotacja będzie miała miejsce.
już ma kilka przykładów przygotowanych. Z tego tytułu się bardzo cieszę i nie mogę się doczekać następnych publikacji.
Tak.
My oczywiście jesteśmy otwarci na wszelkie sugestie, tak więc jeżeli macie jakiekolwiek rady, jakiekolwiek, nie wiem, właśnie rekomendacje dotyczące formatów, no to dawajcie proszę znać tam w sekcji komentarzy i oczywiście prosimy o lajki i
Pomysły tematów.
Oj, tutaj się...
subskrypcje, tak żebyśmy mogli się trochę przebić poza tę naszą piłkarzykowo-plusową bańkę, bo jak już pewnie zauważyliście, to właśnie ten kanał został przemianowany na Quizersów.
To jest ten kanał.
I co będziemy dzisiaj robić?
Dzisiaj co będziemy robić?
Dzisiaj konkretnie.
Dzisiaj materiał inaugurujący, jako że na naszym kanale, tym oryginalnym, czyli na Piłkarzykach, bardzo dobrze przyjął się format kółka i krzyżyk w wersji piłkarskiej, to tym razem postanowiłem sprawdzić waszą wiedzę z zakresu kinematografii i będziecie musieli
Kółko krzyżyk.
Lubimy.
wypełnić planszę kółka i krzyżyk nazwiskami piłkarzy, nazwiskami aktorów.
Ha! Stara miłość nie rdzewieje.
Nie,
A nie,
Do piłki.
nawet nie nazwiskami aktorów, nazwami filmów, a na bokach, na skrajach będą figurować właśnie nazwiska, więc element wspólny, żeby zaznaczyć pole, no to oczywiście musicie wskazać film.
nazwami filmów.
Ja będę też na bieżąco weryfikował, bo może się okazać, że te, które znalazłem, nie są jedynymi.
Tak, tak, tak.
A my co? Przechodzimy w takim razie do pierwszego
Kto zaczyna?
Dawaj.
przykładu.
Obojętnie. Mogę zacząć ja. Mogę spróbować.
No dobrze, to zacznij. O kur...
No to Samuel L. Jackson i
I co? 30 sekund klasycznie?
Tak, i Tarantino, ale co to znaczy, że musiał z nim grać w jednym filmie?
Dobrze. Tak, grać.
Tak.
O kurczę.
Czas leci nieubłaganie.
Zaraz, w którym to filmie?
To jest taki przykład rozgrzewkowy. Ja tutaj też od razu zaznaczę, że...
No dobra, Pulp Fiction, Samuel L. Jackson, Tarantino.
No tak, no.
No dobrze.
Bo
Samuel Jackson, Tarantino, Pulp Fiction.
No zagrał tam Quentin.
Dobrze, Krzywy, w takim razie ty lecisz.
<clears throat> to ja poproszę Salma Hayek Tarantino Od zmierzchu do świtu.
Tak.
Jest
A,
On tam się
genialny film.
faktycznie.
obsadził w tej roli tylko po to, żeby lizać stopy Salmy Hayek.
Lizać stopy, tak. Ale to jest tak dobry film, Boże święty.
Jest, bardzo. Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji oglądać, to polecam.
Absolutnie genialny.
Ja do niego się przekonywałem, nie wiem dlaczego, przez jakiś czas i dopiero jak Krzywy właśnie polecił, to
Genialny.
O.
zdecydowałem się na obejrzenie. Dobra.
No jest bardzo dobry, rzeczywiście, ale czekajcie, Samuel L. Jackson.
No ja powiem szczerze, że to jest dość kiepsko.
Serio?
No.
Kurczę, a moim zdaniem to jest jeden z prostszych przykładów. Kolejne są nieco bardziej zawiłe.
No nie wiem, Jamie Foxx, Tarantino, Django spróbuję.
No tak,
No tak, no grał,
Tak grał tam.
no tak.
miał tam taką rolę, poboczną co prawda.
No, został wysadzony, no.
Tak, jako handlarza niewolników.
Al Pacino, Salma, Jamie. Al Pacino, Samuel. Ja nie widziałem chyba żadnego filmu z Tatumem, więc
Widziałeś.
możliwe, że nie wiem nawet o tym, że widziałem, no, albo nie pamiętam. Al Pacino, Jamie. A spróbuję, strzelam, że Al Pacino grał z Foxem w Rayu.
W Reju?
O,
Ray.
Nie, nie grał, nie grał, nie.
Rayu Charles, nie. <clears throat> To jest Oscarowy film Jamiego, nie? Ray.
Ja sobie skojarzyłem, tak, ja sobie skojarzyłem z królem i sobie myślę, Rej w języku hiszpańskim.
Aha.
Tak szukam, szukam, ale to chodziło o Raya Charlesa.
Czekaj, Al Pacino, Samuel L. Jackson.
Samuel L. Jackson i Tatum i Jamie Foxx Tatum jesteście w stanie moim zdaniem odgadnąć. Salma Tatum, ale Tatum.
Tatum czy Tatum? Ach, kurde.
Koniec.
No, dobra, Desperados, Salma Hayek i... No nieważne, nikt z nich nie pasuje.
Nie pasuje, nie
Nie.
<laughs> Krzywy.
pasuje. Al Pacino, Samuel. Kurde, gdzie oni mogli grać razem? Al Pacino, Samuel Jackson. Ja trochę tych filmów z Pacino widziałem. Zresztą był jeden z moich ulubionych aktorów. Kurde, strasznie ciężkie, naprawdę. A dobra, ja sobie strzelę w Tatuma i Foxa, że może grali razem w 21 Jump Street?
Nie, to inny. Ale no dobrze kombinujesz.
No, muszę kombinować, no.
Leci Adam tobie.
Mhm. No nie, ciężko.
Koniec. Krzywy.
Pustka, to jest ciężki przykład.
Dobra, znowu strzał.
Ostatnie przebiegi.
Dobra, okej.
Kto zaczynał?
Tatum, Adam.
Ja zaczynam, więc możemy skończyć na krzywym teraz.
Okej.
Chyba że wpadnie na coś.
Tatum i Fox może jakimś cudem Baby Driver.
Nie.
No to ja mogę spasować, bo
Tatum nie grał w Baby Driverze.
No.
nic mi się nie pojawia.
Samuel Jackson, Tatum to mamy Hateful Eight, nie?
Ile tych filmów było?
On tam przecież miał...
A, Nienawistna ósemka. Był Tatum, faktycznie.
Tak.
Był tam, Boże,
Tutaj macie. Tak.
Był Tatum, no.
rzeczywiście.
Salma Hayek i Tatum to jest ostatni Magic Mike.
Aha.
Jamie Foxx, Tatum to jest Świat w płomieniach między innymi. No i tutaj mamy Pulp Fiction, Od świtu do nocy i Django z Tarantino.
A Jezu, męska gra, on tam grał, faktycznie.
I męska gra właśnie Jamie Foxx, Al Pacino.
Ty, ale to chyba nie było za dużo tych filmów, co?
Salma Hayek, Al Pacino, Dom Gucci. Nie, tutaj akurat przy okazji tych zestawień aktorskich niestety, ale w większości masz tylko jedną opcję do wyboru, więc
Aktorskich.
Okej.
O
to
O, będzie ciężko, będzie ciężko.
kurde.
uwierzcie mi, przygotowując te plansze, rwałem włosy z głowy.
Oj, na
Dosłownie spędziłem chyba nad tym 4 albo 5 godzin. Bo za każdym razem, jak już miałem Wszystko ułożone, to okazywało się, że ostatni przykład nie pasuje.
90% widzowie też.
Ty, ale od świtu do nocy to jest chyba jakiś taki opozyt film, nie?
<laughs> Nie, to jest problem <laughs> pytanie
<clears throat>
To jest tak jak
od nas
To się dzieje w dzień w takim razie.
kiedyś. To jest tak jak kiedyś sobie chciałem obejrzeć Dziecko Rosemary i wpisałem nie tak tytuł jak po angielsku jak trzeba i po 15 minutach się zorientowałem, że to nie jest ten film Polańskiego.
Ja sobie to taki robot. To jest From Dusk Till Dawn, nie?
Tak.
W oryginale. Dobra, w takim razie druga plansza, Krzywy zaczyna.
To ja zaczynam.
Ja tutaj biorę od razu zegar w dłoń.
Dwa pyt.
Bale, Freeman, DiCaprio, a po drugiej stronie Johnny Depp, Matt Damon i Brad Pitt.
O kurde, dobra, to jest większa presja.
To jest chyba najprostsze. To jest chyba najprostsze.
Damon. Jezu, Damon gdzie grał z DiCaprio?
No, w takim fajnym filmie. Bardzo fajnym filmie. Wielokrotnie go polecałem.
Aha, no Boże, Infiltracja. To tak, dodajmy
Tak, Infiltracja
Yeah.
to tam.
jak najbardziej.
No tak, genialny film, absolutnie.
Departed. Bardzo fajny. Brad Pitt, DiCaprio. Mam jeden oczywiście typ, ale jeszcze poczekam z czasem. A dobra. Once Upon a Time in Hollywood. Dawno temu powiem.
Dobrze, okej. Krzywy.
Christian Bale, Matt Damon, Le Mans.
Mhm. O tym właśnie mi chodziło. Dobra, Adam.
Morgan Freeman, Brad Pitt 7.
O kurde.
Tak jak Brad Pitt w 7. Adam tutaj jest na etapie zamykania.
Matt Damon, Freeman.
To Quebo tak chyba rapuje.
Tak. W Wizie chyba.
Wizję, tak, wiza. Teraz sobie całe przejechałem melodyjnie.
Nie wiem, spróbuję American Hustle, tam Pitt i Bale.
No blisko, ale niestety nie.
Okej.
Adam. Masz szansę. Masz szansę, Adam.
No wiem, ale...
To jest mniej więcej ten sam. Mniej więcej ten sam rok produkcji z tego, co kojarzę.
Big Short?
Tak, Big Short.
Big Short.
Brawo!
Jezu, no tak!
Zamknięte! Mamy to!
Faktycznie!
Wow! Dobra, Krzywy, dawaj. Jeszcze
Ha!
Dobra, wiem, tylko nie pamiętam.
masz szansę. Morgan Freeman, Matt Damon.
To sobie na razie sobie dam Deppa, DiCaprio, co gdzie Gilberta Grape'a.
Tak, jak najbardziej.
Aha, gadaliśmy o tym niedawno. <laughs> Kurde.
Gadaliśmy o tym filmie, to prawda, no. No, ostatnie 5 sekund. No, koniec.
Może Freeman i Damon w jakimś cudem w którejś części Bourne'a grali?
Nie, nie. Dobra, Adam, dajesz. To Christian Bale, Johnny Depp albo Morgan Freeman, Johnny Depp.
Wiem.
Morgan Freeman, Johnny Depp musisz wiedzieć.
Ja?
Tak.
Morgan Freeman, Johnny Depp. Nie no, Edward chyba nie. Ale dobra, Edward Nożycoręki. Nie grał tam Morgan Freeman.
Nie, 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 nie.
Gdzie Bale grał z Deppem?
<gasps> Wiem. Wiem.
Który wiesz?
Chociaż kurde, chyba wiem.
A ile jeszcze mam czasu? Damon Freeman. No przecież nie da mi to spokoju, no.
Nie, nie, to nie.
Johnny Depp, Bale, Depp, Freeman.
No. Dawaj. No.
Nie no, pustkę mam. Nie wymyślę teraz nic.
Ostatnie przebiegi. Adam?
Ech, wiesz, co mi się skojarzyło, ale ja wiem, że to jest złe skojarzenie. Opowiem ja na samym końcu, bo jak mi powiesz mało czasu, to wtedy to powiem.
No. Dobrze.
Ale Freeman Depp, ale to jest złe skojarzenie.
Ale które? To jest film, który powinien Adam skojarzyć z uwagi na zainteresowania. Johnny Depp, Morgan Freeman. Matt Damon, Morgan Freeman powinniście obaj kojarzyć z uwagi na zainteresowania.
A, to już mi czas leci, to już nie skupię się.
No, dawaj.
No, wiesz, ja pomyślałem o Parnasusie, ale tam grał Plummer, a Plummer jest podobny do Freemana.
No. Nie. Nie, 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 nie Plummer.
Tylko że to jest biały Freeman.
Okej, to wam może podpowiem. Czy nie? Czy chcecie już?
Nie, poczekaj, to nie ma sensu, bo...
Albo kończymy teraz, bo Krzywy zaczynał, albo lecimy
To ostatni
To
jeszcze jedną rundę.
przebieg.
ostatnie przebiegi, czekaj. Damon Freeman, kurde.
Okej, to podpowiem. Tutaj sport, tutaj futuryzm. A tutaj kryminał. 5 sekund.
Nie, dobra, pas, nie wymyślę.
Dobra, to Adam, ostatnia szansa. Coś tobie już nic nie daje, ale...
Nic mi to nie daje.
No dobra, to tutaj mamy tak. Invictusa, Morgan Freeman, Matt Damon.
Invictus, faktycznie.
Morgan Freeman tam grał Nelsona Mandelę.
Nie pamiętam, czy widziałem nawet.
No wiem, tak.
Johnny Depp, Morgan Freeman to jest Transcendencja.
Transcendencja, tak. O tym, że on się wgrywa w komputer.
Tak, komputer.
Ale gdzie tam grał Morgan Freeman?
On tam miał taką rolę.
Takiego profesora jakiegoś, coś takiego?
No, tak jak w Lucy.
O ja ci gacie.
Okej.
W Lucy też grał, nie?
Zapomniałem całkowicie. A może był głosem po prostu na
Dobra.
Nie, masz.
początku? Nie, czyli profesora takiego.
Tak, normalnie tutaj
Okej. No, a to ciekawy film jest bardzo, tak, polecam.
jest super.
A kto grał partnerkę Deppa?
Kurczę, nie pamiętam. Rebecca Hall.
Rebecca Hall, ale to...
No i tam jeszcze grał Murphy.
O, Killian. I Kate Mara.
Kate Mara, no, Paul Bettany.
A dobra obsada. No.
Tylko Rooney Mara, Kate Mara jest kiepska.
A Christian Bale, Johnny Depp to są wrogowie publiczni. Public Enemies.
Public Enemies. A, czyli paradoksalnie każdy z tych filmów widziałem,
O.
Oglądaliście, tak.
ale nie odgarnąłbym.
A czyli kogo ja dałem? A, do Infiltracja, tak. Jezu, to jest tak dobry film.
A, transcendencja,
No, dobra.
Dobra.
infiltracja.
To w takim razie teraz Adam zaczyna.
Tak jest.
I trzecia plansza.
O.
Woody Harrelson, Leonardo DiCaprio, Christian Bale po jednej stronie i po drugiej Jennifer Lawrence, Michael Caine, Matthew McConaughey. Matthew McConaughey, Woody Harrelson.
Aha.
Tutaj serial też może być. To tak w kontekście do powiedzenia.
Mhm.
Michael Caine i Christian Bale, Batman początek.
Okej.
No to Matthew i Woody to musi być True Detective.
Tak, oczywiście chodziło o True Detective.
To jest absolutnie sezon numer 1, to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaka powstała na świecie, kiedykolwiek.
Oni w ogóle są prawdopodobnie braćmi, nie wiem, czy słyszeliście o tym. Oni, w sensie, nie, serio.
Słyszałem takie teorie.
Oni, okazuje się, że mama któregoś z nich miała romans z ojcem któregoś z nich i nie wiem, są na jakimś takim etapie, są przyjaciółmi bardzo bliskimi, to jest taki bromans hollywoodzki, ale jednocześnie są na etapie, przynajmniej tak się wypowiadali publicznie, sprawdzania genetycznie, czy są spokrewnieni, czy nie.
No tak, tak. Aha. No tak, tak.
No, minął czas.
<laughs> Super, dziękuję ci za przegadanie mojego czasu.
Dobra, to Leonardo Matthew to będzie Wilk z Wall Street.
Leonardo Matthew, Wilk z Wall Street, tak. Dodam ci zaraz czasu w takim razie więcej.
Bale Matthew.
Żebyś mógł się Matthew Christianem Bale'em zająć. Ale to jest ciężkie. Moim zdaniem tego krzywo nie zamknie. Więc idź gdzie indziej. O, to jest najtrudniejsza plansza na tym zestawieniu.
Oczywiście musiałem tak trafić.
No dobra. Jennifer Lawrence i Woody Harrelson.
Okej. Ostatnie 3 sekundy. No, koniec, no.
No nie wiem, nie wymyślę, no.
Adam, się krzywy.
Woody Jennifer, kurde, nie wiem, czekaj.
Woody i Jennifer to powinno być akurat dość prosty strzał.
Zombieland?
Nie mam tego, ale sprawdzę, bo nie wiem, czy ona grała, czy nie grała w...
Bo Woody grał.
Nie, to była Abigail i Emma Stone. Abigail Breslin i Emma Stone. Nie było tam Jennifer Lawrence.
Okej, dobra, no to Adam.
Nie, no to jest, kurczę, taki hit filmowy. W sensie, to jest seria nawet filmowa.
No to Igrzyska Śmierci.
No tak, no.
Ale która trójka?
Ja tego nie oglądałem.
Dwójka?
Wszystkie. Woody Harrelson tam miał jedną z głównych ról. Przecież on był tym
Tam był tym takim bossem.
Nieważne, no.
triumfatorem poprzednich igrzysk, który zamieszkał w stolicy, no i był opiekunem Jennifer Lawrence.
Okej.
A dobra, Leonardo i ta Jennifer Lawrence, no to musi nie paść w górę.
Tak. Okej. Co musi zablokować tutaj krzywego.
No.
No tylko kurde jest ciężko.
Michael Caine dicaprio.
Michael Caine i Leo. Titanic? Nie, on nie grał.
Nie, nie, nie grałem.
Nie gram to.
Titanic.
Michael Caine, Leonardo DiCaprio, Basketball Diaries?
Jak?
Basketball Diaries.
Diaries.
Diaries, no.
Sprawdzam, nie widzę tutaj, nie, nie.
Okej.
Kurde.
O, chyba wiem.
No, moim zdaniem tutaj jesteście w stanie odgadnąć. Zwłaszcza ten środkowy.
Michael Caine i Leonardo.
Leonardo. Michael Caine jest na scenie filmowej od lat 50., więc trochę tego mu się udało nagrać.
No tak.
Dobra, co gryzie Gilberta Grape'a? Leonardo i Michael. Nie wiem, strzelam.
Nie, nie.
Wielki Gatsby?
Też nie. Dobra, ostatnie przebiegi w takim razie.
A ja zaczynałem, więc krzywy zamyka. Bale. Kurde, ciężkie, no. Nie wykombinuję, nie ma szans.
Okej.
No to czekaj. Michael Caine, Leonardo, Niebiańska plaża?
Kurczę, bardzo możliwe, ale czekaj, teraz sprawdzam.
Nie, wątpię, że tam był Caine.
Nie, nie było. Nie, nie, nie. Tam, tutaj było więcej opcji ogólnie. Na przykład Michael Caine, Christian.
Pokaż. No, Christian Bale to jest kilka filmów. No, tam jest Batmany.
Tutaj mamy tak, okej. I mamy tak, Incepcję i Woody Harrelson, Michael Caine
O Boże, Incepcja, Jezu!
Wow.
to są iluzja, w sensie iluzja, no te dwa filmy o tych magikach, nie?
Iluzja. No, tego, Nolana, nie? Nie Nolana.
Nie, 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 ja nie mówię
Nie.
Ja mówię o
nie mówię o
Prestige to był.
Prestiżu.
Prestiżu, ja mówię o tym filmie z takiej tej grupówce o magikach.
Nie. Wiem.
O kurde.
Ale to mi się kojarzy Prestiż z, jeszcze jest ten drugi. Też, czekaj.
Ja wiem, o co chodzi. Tam, ale tam gra chyba Norton.
Kurczę, tak.
American Hustle, Jennifer Lawrence i Michael i Christian Bale.
American Hustle, tak oczywiście, więc tutaj to było w miarę proste. Władcy Ognia moim zdaniem byli nie do
Nie wiem. To ciężkie.
A, ciężko, ciężko.
odgadnięcia dla kogoś, kto nie siedzi w tym świecie na bieżąco.
No.
No ale American Hustle, czy właśnie Incepcja i Iluzja jak najbardziej. No dobra, to w takim razie przechodzimy do ostatniego zestawienia,
Ja zaczynam teraz.
Krzywy zaczyna.
czwartego, tym razem krzywym.
No.
Dawaj. Na razie co? 1 magiczny 1-0.
Tak.
Tak. Okej.
Wynik bardzo piłkarski.
George Clooney, ponownie Tatum, ponownie DiCaprio i teraz Jonah Hill, Quentin Tarantino ponownie i Brad Pitt.
Czemu ten Tatum?
Chyba też ponownie. Przepraszam za to, że te nazwiska się powtarzają, ale mi przygotowując było prościej, bo mniej więcej wiem, w jakim świecie się obracamy tej pod względem preferencji filmowych.
Okej. No dobra, no to dajcie mi Tatuma i Quentina to Hateful Eight, no.
Dobrze. <laughs> Sprytnie.
No to ja powiem Leonardo i Brad Pitt dawno temu w Hollywood też było, ale...
No, okej, tylko żebyście się nie wystrzelali. Pamiętajcie, że nie można powtarzać.
Jasne.
Nie można powtarzać w obrębie danej planszy, ale to jest nowa plansza.
Tak, ale żebyście się nie wystrzelali, bo może się okazać, że się zablokujecie. Na przykład w tym filmie był też Leonardo DiCaprio, nie?
Mhm.
Mhm. No to daj Django.
Okej, dobrze.
Od zmierzchu do świtu. Quentin i George Clooney.
Okej.
<laughs>
Poblokujemy się tu zaraz. Nie, daj Jonah Hill, Leonardo, no Wilk z Wall Street.
Kto? Jonah Hill? Okej.
Tak, no.
Ty byłeś niebieski. Dobrze. Adam? Ty jeszcze masz szansę. Krzywy też zresztą, no ale teraz pytanie, jak rozegracie te.
Ocean's Eleven? Brad Pitt i George Clooney?
No tak, oczywiście. Pierwsze skojarzenie. Między innymi, oni więcej filmów ze sobą nagrali, ale
Jonah Hill i Clooney.
no nic nie mówię.
Powiedz mi, ile mam czasu jeszcze.
5 sekund.
No to nie, daj to, nie patrz w górę, bo może tam był Clooney, też się przewinął.
Nie, nie było Clooney'a. Nie było Clooney'a. No. Tam był DiCaprio, Streep, takich wierzących.
No wiem, no, Meryl tam dobrze zagrała.
Musisz! Jak nie zrobisz, to...
Magic Mike? Nie.
Nie! Z Bradem Pittem co? Nie! Ale ja wiem, że oglądałeś ten film, więc na 100% musisz to odgadnąć.
Kurde.
Zresztą ty też oglądałeś. Jonah Hill, Tatum też chyba oglądaliście.
No, wiem. A ja już wiem.
I George Clooney.
No to Jonah Hill i Tatum no to jest 21 Jump Street, no.
Dokładnie tak.
Ale nie blokuje Adama tym samym, a...
Nie blokujesz?
A ja już mam.
No.
A to jest oczywiście scena, w której Brad podchodzi i daje hajs Channingowi w Bullet Train.
Tak! <laughs> Tak, Bullet Train.
O kurde, gdzie to,
<laughs> O ja.
W pociągu
która scena to była?
No tam kapelusz daje mu, żeby go tak.
jak Channing myśli, że Brad Pitt próbuje, że go podrywa, że próbuje ten
A Brad Pitt chciał po prostu uciec od odpowiedzialności i dał mu ten kapelusz, żeby... Bez spoilerów większych.
kapelusz, a przecież za pieniądze. On myślał, że go kupuje, że chciał z nim chyba iść do toalety, nie?
Tak.
Jakoś tak to tam
Tak.
O kurde, dobra, dlaczego jeszcze Adam może teoretycznie dwa punkty zdobyć?
było.
Jeszcze jeden.
No teraz ty.
Kurde, Clooney i Hill.
To jest trudne, bo nie oglądaliście tego filmu raczej na pewno. Padł przy okazji naszych jakichś rozmów ten tytuł, ale nie... Ciężko, ciężko. Więc dlatego tutaj jeden przebieg, drugi przebieg i moim zdaniem kończymy. Jeszcze tutaj sobie zweryfikuję jedną rzecz. No, koniec.
No nie wiem, nie wiem.
Adam?
Kurde, czekaj.
George Clooney i Jonah Hill. To będzie jakiś kurczę dramat jakiś sensacyjny albo coś takiego. Nie wiem.
Nie, to jest komedia, no.
Komedia?
Komedia.
Dobra.
A pewnie romantyczna jakaś.
Ave Cezar to jest.
Okej, ciężko.
No, więc niestety nie udało się.
O.
Ale fajnie, fajnie. Gratulacje w takim razie dla Adama, bo zdobył z tego co 2-0, no, 2 punkty.
2-0. Gratulacje.
Przy okazji kolejnego może pójdziemy w strzelanie też, w liczenie punktów na planszy, bo tutaj wówczas krzywy by chyba, też nie, remis by był w większości.
Udało się.
No dobra, tutaj byś wygrał. Przy okazji akurat tej planszy miał być punkt
No
Ale wiesz, jak to
dodatkowy za zaznaczanie
tak.
można łatwo zrobić? To można zrobić łatwo, często współpracuję z, jak masz na Filmwebie na przykład.
większej liczby pól. Tak, ale nie, uwierz mi, wykorzystywałem do tego ChatGPT, wykorzystywałem do tego IMDb, wykorzystywałem do tego Filmweb.
I po kilka filmów jest. Okej.
Zawsze ostatni problem jest przy okazji z kraju. Kiedy już masz wszystko, wszystko ci się zgadza i ten ostatni aktor, ten ostatni duet jest niestety, ale poza kontrolą.
Mhm. Ale to się można pobawić z różnymi kategoriami się można pobawić.
Tak, jak najbardziej, dlatego pewnie do tego wrócimy. Dajcie znać, w jakiej wersji wy byście chcieli zobaczyć kółko i krzyżyk. A my widzimy się przy okazji kolejnego materiału, tylko dajcie nam feedback, jak się to waszym zdaniem
Podobało.
I za co się zabrać, za jaki temat następnym razem, co was ciekawi.
przyjmuje.
Trzymajcie się, hej!
Siema.
Do usłyszenia. Hej!